Be natural. Be free. Be spiritual. Be free. Be natural. Be spiritual. Be free. Be free. Tonight, the moon shines for you.
Witam Cię w piękną niedzielę, osiemnastego sierpnia. Chmury są, ale jest przepiękna pogoda. Ja teraz siadam do komputera i pokażę Ci jedną z nowości, o których mało kto wie, którą można zrobić na Instagramie, ale z poziomu komputera. Tak, dobrze słyszysz. Pewne rzeczy <clears throat> można fajnie już zrobić, zaprezentować z komputera. Jak to zrobić? Już Ci pokazuję. Siadam, a Ty siadaj ze mną. No dobrze, jesteśmy już na moim komputerze. Teraz chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób możesz sobie tworzyć posty z pozycji komputera i je automatycznie wrzucać. Co musimy zrobić? Musimy przede wszystkim, musisz mieć konto fanpage'a założone na Facebooku, po pierwsze, a po drugie musisz połączyć konto fanpage'a z Twoim Instagramem. Jak to zrobić? Wchodzisz sobie w Instagrama, w edycję strony i tam krok po kroku Instagram Ciebie poinstruuje, co musisz zrobić. Trzy kroki, żeby połączyć konto fanpage'a i Instagrama. Prosta sprawa. Dobra, jak masz już konto fanpage'a założone na Facebooku, wchodzimy w Kreatora Studio. To jest nowość stworzona przez Facebook. Bardzo fajna opcja dla osób, które prowadzą biznes. Mogą to automatycznie pewne rzeczy robić na fanpage'u, na Instagramie i też mogą wrzucać różnego typu właśnie rzeczy na te social media dla różnych klientów. I mamy dwie opcje. Mamy Facebook, czyli fanpage i Instagram. Wchodzimy w zakładkę Instagrama, klikamy I wyświetli nam się tutaj, jak już mamy połączone Instagram z fanpage'em, nasze posty opublikowane. I co teraz robimy? Wchodzimy w utwórz post, tutaj w lewej zakładce i otwierają nam się dwie zakładki: aktualności na Instagramie i I G T V. I G T V to jest odmiana YouTube'a na Instagramie. Wchodzimy w aktualności, otwiera nam się zakładka, zakładka do opublikowania postu na Instagramie. Klikamy w nasze połączone konto z Instagrama i tutaj w tej zakładce tworzymy post. Powiedzmy, że to będzie post testowy i tutaj macie do wykorzystania wtedy jeszcze dwa tysiące sto osiemdziesiąt osiem znaków, a jak wykreślimy wszystkie, to jest dwa tysiące dwieście znaków. trzydzieści wzmianek można wprowadzić do każdego posta plus trzydzieści hashtagów. Dobrze. Post testowy. Dodajemy lokalizację, tak jak w poście. Ja Gdynia, ponieważ jestem z Gdyni. Tutaj zawartość, czyli jakieś zdjęcie albo ze strony z, na, na Facebooku, bądź z jakiegoś pliku na komputerze można przesłać. Ja tutaj wrzucę logo naszej firmy, zdjęcie naszego loga. Jakbyście chcieli zajrzeć na nasze usługi, to zapraszam na stronę f b dwadzieścia jeden kropka p l i czekam, aż się załaduje zdjęcie. Ostatnio miałem problem z załadowaniem zdjęcia, z szybkością załadowania zdjęcia. I tutaj zobaczcie, macie taką opcję, jak macie połączone konta, to możecie automatycznie też tego posta na fanpage'u opublikować. I mamy tutaj dwie opcje. Publikujecie automatycznie, czyli teraz, bądź druga opcja świetna jest, zaplanowany post. Planujecie kiedy, kiedy chcecie. I pamiętajcie, żeby tutaj taka moja podpowiedź, nie planować postów o jakichś stałych godzinach, na przykład osiemnasta trzydzieści, czterdzieści, o całkowitych takich godzinach, ponieważ każdy, który, każda osoba, która wrzuca jakiegoś posta, no to robi to spontanicznie, nie patrzy na godzinę. W momencie, kiedy zobaczą, że posty zostały publikowane w jakichś stałych, konkretnych godzinach, no to stwierdzą, że chyba jest coś nie tak, nie halo i że to jest chyba jakiś automat. No a nie chcielibyśmy, żeby tak myśleli. Więc mamy możliwość tutaj zaplanowania posta. I co jest jeszcze fajne, możemy tych postów dużo zaplanować, jeżeli prowadzicie, e, jakieś takie usługi bądź, e, usługi dla innych firm, macie jakąś firmę, która się właśnie tym zajmuje, no to możecie, możecie po prostu im automatycznie z pozycji właśnie komputera czy laptopa publikować na Instagramie i na fanpage'u posty, zaplanować automatycznie i one będą się po prostu na nasze walle automatycznie wrzucać. Także fajne dwie opcje. Na Instagram. Dobra, zdjęcie się nie wrzuciło. No, niestety, jeszcze się nie wrzuciło. Dobra, nie będziemy czekać. Szkoda czasu, wiecie, jak macie to zrobić. I druga opcja to jest tutaj, klikacie w zakładkę F, czyli Facebook, Fanpage i tu tworzycie sobie post. Wyświetli Wam się za chwilę zakładka taka jak na Facebooku. Pamiętajcie, że to jest zakładka fanpage'a waszego, bądź fanpage'a jakiejś firmy czy osoby, dla której takie usługi świadczycie. No i tutaj macie wszystkie opcje możliwe do e, zagospodarowania tego posta. I również możecie go publikować automatycznie bądź, bądź zaplanować, zmienić datę, zapisać jako wersję roboczą, później edytować. Także dwie takie świetne opcje. Nowość tutaj na Facebooku, czyli Creator Studio. Tutaj są różnego typu rzeczy, biblioteka materiałów wrzuconych, statystyki, skrzynka odbiorcza, monetyzacja, menadżer praw, kolekcja nagrań, strony. Także jest dużo opcji nowych, które można sobie wprowadzić do waszego biznesu, jeżeli prowadzicie, bądź do usług związanych z innymi firmami, które prowadzą social media i zlecają prowadzenie tych social mediów właśnie Wam. Dobra. Dzięki, to tyle w tym nagraniu. Trzymajcie się, wykorzystajcie sobie Instagrama z pozycji komputera i fanpage i widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się. Hej. No, ja pięknie przebrany. <clears throat> Nagrywam właśnie materiały do szkolenia. Czekam, aż wróci mi internet. To jest masakra z tym internetem. W międzyczasie nagrywam dla Ciebie właśnie to wejście vloga. A propos Barcelony. Wczoraj mówiłem o Neymarze, mówiłem o Coutinho między innymi. No i co się stało? Wiadomość jest taka, że Coutinho przechodzi z, na wypożyczenie do Bayernu Monachium. Niestety, dla mnie niestety, ponieważ to świetny piłkarz, Barcelona go odepchnęła, ponieważ bardzo chcą pozyskać Neymara, ale myślę, że go nie, nie pozyskają w tym sezonie. I to dobrze. Dlaczego dobrze? Cofnij się do poprzedniego filmu. Natomiast Coutinho to jest dla mnie wielka strata, ponieważ jest bardzo dobrym piłkarzem. Nie odnalazł się w Barcelonie z kilku względów.
Mocny nacisk na niego, psychicznie nie wytrzymał, nie spełnił y, posiadanych w nim, w nim y, nadziei, miał zastąpić Neymara. To jest inny piłkarz, inaczej gra, y, może troszeczkę podobnie, jest bardzo, bardzo wartościowym piłkarzem, no i nie dano mu takiej szansy. Ja tak uważam. I tak samo w meczach przygotowawczych teraz do sezonu Barcelona nie dała mu szansy na granie. Przygotowywał się, ale nie grał. No, po prostu chcieli się go pozbyć. No i teraz pozbyli się go, dając na wypożyczenie do Bayernu. Mam nadzieję, że tam rozwinie skrzydła i wróci do Barcelony i wtedy zobaczą, e, co to jest za piłkarz. Już grając w Bayernie, mam nadzieję, że im pokaże po prostu. Dla mnie to jest wielka strata. Tak jak powiedziałem, Barcelona bardzo dużo straci. A czy Neymar przejdzie, czy nie? Nie wiem. Ja bym nie chciał, żeby wrócił. Dobra, to tyle na temat Coutinho. Ja mu życzę jak najlepiej, żeby rozwinął skrzydła jeszcze lepiej niż w Liverpoolze, żeby odnalazł swoją formę, nawet jeszcze lepszą formę i pokazał Barcelonie, kogo straciła. Dobra, internet wrócił, widzę. Ja się zabieram dalej za nagrywanie szkolenia, a my się widzimy później. Trzymaj się. Tu, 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 a tu właśnie zgrywa się mój filmik, jeden z filmów do mojego szkolenia darmowego. Tu, tu, tu. O programie Canva. Widzicie, jak się zgrywa? Widzicie, widzicie, zostało jeszcze dwadzieścia osiem procent. Jeszcze chwileczkę. I będzie nagrane. Odwróć się. Ciśnij, proszę bardzo, zdjątko. Dori, grubasko. Halo. Wieczór już nastaje. Ja już skończyłem wszystkie swoje rzeczy. Jeszcze byłem na spotkaniu niedzielnym z Dori i z rodzinką. Także widzimy się jutro. Trzymaj się. Dobrego wieczorku. Widzimy i słyszymy się jutro i ciśniemy na maksa. Jak każdego dnia. Cześć.